Hej, dzień kolejny, poniedziałek. Tym razem już nawet nie liczę, które dni miesiąca, w sensie <laughs> kalendarzowe. Ojejku, wszystko się miesza. Jak jest tak pięknie, nie trzeba, jak to się mówi, szczęśliwi czasu nie liczą. Ja tutaj e, opuszczam Jureczkową i podchodzę chyba pod Truszówkę. I tutaj na samym początku, jak tylko wyszedłem z lasu, pierwszej przecinki leśnej, taka konkret wiatucha. E, tfu, ambona. No ciekawe, tylko że niestety wejście na kłódkę i do widzenia. Tutaj się będziemy w takim razie udawać w kierunku e, pozostałości po wiacie na, trusz, na Truszówce. Tak, czy pod Truszówką, jak to się mówi. E, albo nad Truszówką. Nie wiem, gdzie jest ten, gdzie jest dokładnie to, no to wzgórze. Tutaj w każdym razie pozostały jej zgliszcza. Zobaczymy, jak w tym roku, czy coś się zmieniło, czy bardziej poskładane tylko dechy na ziemię, niż było to rok temu jeszcze. No niestety rzeczona wiata nadal w takim stanie rozkładu. Ktoś chyba z desek, przypuszczam, że drwale, tutaj zrobili sobie tak naprawdę miejsce na piknik. No i tak, dzisiaj ładne widoki. A ja w tym kierunku podążę. Już widać, że będzie wesoło, bo powalone drzewa, tu oczywiście wyścinane jakieś choinki, nieuprzątnięte, zresztą na wielu miejscach tego szlaku można podobny, podobny obrazek zastać. Zaraz za Truszówką wkroczyłem na teren rezerwatu Chwaniów. No i jest tu jedna niesamowita rzecz, która mnie bardzo ujęła. Znaczy zapach. <laughs> Zastanawiałem się, skąd on pochodzi. Wspaniały zapach kwiatów. <laughs> I się okazuje, że to, że to te takie hmm, Może trochę bardziej w róż wpadające. Troszeczkę kamerka tego nie, nie oddaje, chociaż tu jest nawet ciemno. To od różu do fioletu. Takie śmieszne kwiatuszki. Nie wiem, co to jest, ale robi taką atmosferę w tym lesie. To jest wszędzie tutaj. Coś niesamowitego. Po prostu jakby to jest nawet fajniejszy zapach niż w kwiaciarni, bo tam się za dużo miesza. Tu jest taki, taki delikatny zapach, ale niesamowicie przyjemny. Ja uwielbiam zapach maciejki. To jest może coś zbliżonego, ale, ale <laughs> moim zdaniem nawet troszeczkę lepiej pasujące tutaj do, do lasu. No niesamowite. Wszędzie te kwiatki tutaj. Przypuszczam, że na takie, na takie rzeczy nawet ci, co biegną przez ten szlak, to nie mają czasu, żeby zwrócić uwagę. Tutaj podchodząc, jestem tutaj na Brańcowej. Tak? Brańcowa. Jedna godzina, nie, to jest masyw Brańcowej. Tak naprawdę podszedłem tutaj pod odbicie w lewo, czyli mniej więcej na wschód. O, tutaj mogą być pobłądzenia. Teraz akurat zauważyłem, tam idzie odbicie też w, lekko w dół, ale na lewo, ja teraz w kierunku powrotnym, że tak powiem, pokazuję. O, tutaj od tego zwalonego pnia jednak widać. I tam trzeba iść długo, nie ma znaku. Jest taki odcinek, który jest ze zwalonymi drzewami. Tam sobie trzeba podążać. Mniej więcej. W końcu się trafi na, na znaki, aczkolwiek one są bardzo, bardzo dziwnie prowadzone. Niekiedy takimi zakosami, które, które wykluczają to, żeby od jednego znaku móc zobaczyć drugi. O tym to w ogóle można zapomnieć. Lepiej iść sobie po śladzie, uruchomić telefon, czy coś w tym stylu. Tu tak w ogóle wcześniej też się pojawił, ale ha, chyba w Przemyślu już. Szlak wojaka Szwejka.
Coś mi się tak wydaje, tylko pierwsze oznaczenie tak naprawdę od tamtego momentu widzę. No na Brańcową, na Leszczowate to chyba idę tak naprawdę. Brańcowa na pewno, bo to w tym masywie. Liskowate to też nie wiem. Na Wapiennicy, o właśnie, to tutaj jest potwierdzenie. Na Wapiennicy, tak mówiłem w Przemyślu, bo to tak faktycznie zahacza się o Przemyśl. <coughs> dwanaście godzin i on się tam zaczął. Na przynajmniej mojej trasie. No nic, komu w drogę temu trampki, trzeba iść dalej. Może tutaj pod słońce tak tego nie widać, ale to jest odpowiedź na to, jakby kto pytał. Jaki jest twój ulubiony kolor szlaku? Taki właśnie, rzadki. <laughs> Nie, czarno-żółty, czy żółto-czarny. Nie wiem, co on oznacza, czy to jest tylko ten właśnie szwejkowy, ale kiedyś już widziałem takie znaki. Może na tym samym szlaku, nie wiem. Chyba nie. Chyba są też gdzieś stare takie oznakowania. Piękne. O, tu piękne zestawienie. Też piękny. No jednak chyba szlak konny. Też piękne zestawienie kolorów. O, tuż przed Brańcową to jest. Będę odbijał potem na przełęcz. Taką malutką to. Jeszcze przed Przełęczą Wolańską to będzie. Także za chwilę dłuższą jakiś odpoczynek może. Cały czas idę od tego Dynowa i się zastanawiam nad dwoma miejscami, gdzie będą takie trudności. Raz to był ten wycięty las, to już mijałem. Natomiast drugie to jest takie, <laughs> takie odbicie z głównej drogi pośrodku niczego, a to się okazuje, że to jest tuż przed Brańcową. Tutaj po prawej stronie to jest kopuła szczytowa tej Brańcowej. Tutaj w zeszłym roku złapałem jednego kleszcza, jedynego. Eee, akurat na odsłonięte e, ciało. Jedyny fragment to moje przedramię. I mi się po prostu zaczął wbijać. No i to była jedyna operacja. A tutaj no prowadzi sobie taka kontynuacja. Żadnej strzałki, absolutnie żadnej strzałki odnośnie zmiany Yy, przebiegu, bo tutaj ewidentnie, no to nie jest główny tutaj ten trakt. Powinna być strzałka, że za, za znakiem po łuku w prawo. No i tutaj ciężko dopatrzyć się na tym drzewku znaku, szczególnie jak się nie idzie ze wspomaganiem jakimś G P S-owym, no to, to ten, tutaj łatwo to prze, przeoczyć. Także Brańcowa. Zwrócić uwagę należy sobie na to. O, trochę zaoszczędzić czasu w ten sposób. Jednak nie mogę przejść obojętnie obok tego. Tutaj musiałem dojść do tego miejsca, żeby potwierdzić, że tutaj faktycznie szlak biegnie, ale to jest tak. Teraz pokazuję w kierunku do Brańcowej, ale żeby tutaj trafić, to było to coś takiego, tylko że w dół. Analogiczna sytuacja, bez tego znaczku, kompletnie. Brak oznakowania na rozdrożach takich, że i w lewo, i w prawo w zasadzie pasuje, nie? No i teraz tak, nawet tu, gdzie jest ten znaczek, to w zasadzie nie wiadomo na dobrą sprawę, gdzie iść, czy w prawo, czy w lewo. No tu się okazuje na, nie wiem, że w prawo, no tak, w prawo tutaj. Tylko że to nie, niejednoznacznie wynika z tych oznakowań. Na prawym drzewie prawej ścieżki, rozumiem, jakby było, to jest jednoznaczne. Na lewym tutaj, gdy to jest drzewo, kurde, graniczne, tak? Znakarzu, jajcarzu. Tam ci się nie chciało, a tu jak zrobiłeś, to źle. No po prostu powinno się wieszać za jaja. Albo nie malujcie wcale tych znaków, albo i wtedy naprawdę ludzie będą sobie tak szli na azymut. Przypuszczam, że to będzie sio, że to będzie nawet czasem i wygodniejsze. Człowiek będzie wiedział, na co się pisze. No i co? Schodzę dalej. Koniec narzekania, ładna pogoda. Trochę chmur po lewej stronie, ale to tak, tak tylko straszy. Tak naprawdę odnośnie tej pogody to warto wspomnieć, że oprócz wyjścia w deszczu yy, na początku tam troszeczkę tam pomiędzy, o, pomiędzy, jak to się nazywa, Wapielnicą, a pomiędzy Krasiczynem a Wapielnicą, no to tylko tak troszeczkę postraszyło, no. Ja tu jestem przed Przełęczą Wolańską, przed zejściem na nią. Tam kamienna laworta. Tam pokażę na zdjęciu, bardziej będzie widać. Chyba wysokie Bieszczady. Jakieś takie ostre.
Górki. No nic, jestem bardzo ciekawy, czy będzie nadal za zagrodzenie, że teren prywatny, tam tutaj na, chyba nie wiem to się, jak to się nazywa, wysoki dział, czy jak, jakoś tak. U. W każdym razie tutaj ostatnio były problemy tego typu. Spotkałem rowerzystę, który podchodził pod Brańcową. Eee, miejscowy, i mi właśnie tak opowiedział o tym, że prawdopodobnie tak, że, że tam, że tam będzie taki problem. Zobaczymy. Tutaj to samo. Na wyjściu z kolei z lasu było analogicznie. Nie było możliwości, <laughs> żeby tutaj też ta tabliczka, ten prywatny wstęp wzbroniony, nie była, nie była umieszczona. Natomiast tam, o, nie widzę tego, czy to znaczy, czy dobrze pokazuję, tam gdzieś na drzewie e, widzę e, znak po prostu niebieski, ten niebieskiego szlaku. A tu piękna sprawa w Łodynie. Pierwsze szyby naftowe. Nice. Idziemy dalej do tego, który może być ewentualnie włączony tam bliżej muzeum plenerowego. Niesamowity teren. Tutaj, tutaj rok temu ten, ten szyb akurat był automatycznie uruchomiony. Piękny. To te pierdziochy niepotrzebne tutaj. Niestety ruch tutaj taki dosyć. Coś tam warczy. Ja idę dalej. Kto chciałby zatankować z takiego dystrybutora? No proszę bardzo, prosto od producenta. <laughs> To jest tak naprawdę muzeum jak muzeum, ale muzeum pod chmurką. <laughs> Cały czas czynny zakład produkcyjny, jak tutaj na, na tabliczce można było przeczytać. Wszędzie popisane, popisywane P G N I K, no hmm. I się wydobywa, no. Fajna sprawa.
Tutaj niesamowite. <laughs> Pamiętam tutaj na tym taki przystanek. Zaraz za tutaj tym zakładem górniczym. Eee, ostatnio tutaj odpoczywałem i chyba teraz też skorzystam. Pamiętam, było stra- był większy upał niż teraz, a tutaj zaraz za płotem tutaj pan ma niesamowitą e, farmę, taką mini zagrodę. E, I co? I ma tutaj sarenki. Tak wyglądają przynajmniej. Tu trafiłem jeszcze na jakieś zbiorniki. Kolejne pierdziochy. Nigdzie spokoju.